No, koledze chyba chodziło o to, że jest z Chin, a pisany, że jest to na przykład produkt polski. Tak robi Biedra i Lidl z mięsem. No, słuchaj, tak to się robi mity, tylko i wyłącznie. To nie jest tak, że Biedra czy Lidl tak robią z mięsem, bo nie jest to proceder nagminny, to jest jednostkowa sytuacja, która się przydarzyła. Zresztą te partie mięsa zostały przez, przez sklepy wycofane, tak? Zostało to niby naprawione, opakowania zmienione. No, ja wiem, że y, mówi się, że mleko już wylane, nie, niesmak pozostał i tak dalej, wiadomo, o co chodzi. Ale ja bym się tutaj dopatrywał, słuchaj, błędu ludzkiego, a nie chęci ukrycia, bo gdyby chcieli ukrywać, to pieczątka, jakby ten nadruk, który maszyna nanosi na opakowanie kraj pochodzenia, no tam wskazali prawidłowy kraj, tak? Więc jakby chcieli to ukryć, to tam kłamaliby, że to jest produkt polski, a skoro nadrukowali prawidłowo, to prawdopodobnie jest to błąd ludzki, bo wiadomo, że pakuje to maszyna, a nie ludzie, ale ludzie tę maszynę obsługują i ktoś musi gdzieś tam z magazynu przynieść te folie, te opakowania, załadować tę maszynę, żeby ona mogła sobie to mięso pakować. I prawdopodobnie na zasadzie właśnie ludzkiego błędu ktoś wziął nie ten karton, wpakował do maszyny, poszło z nadrukiem jakby, że produkt polski, chociaż miały iść bez tego nadruku jakby tak, ale nie róbmy z tego, że to jest jakby normalny proceder i wszystkie sklepy tak robią na co dzień i tak dalej. To jest jednostkowy przypadek. I jeżeli chodzi o miody, słuchaj, to jest tak samo, no nie może być, że coś jest z importu, a ma napisane, że produkt polski. Bo no po prostu nie może. Jeżeli coś takiego jest gdzieś zauważysz w sklepie, no to po prostu zgłaszasz odpowiedniej instytucji i tyle, oni robią z tym porządek. Natomiast jeżeli chodzi o producentów, którzy w, w, jakby zaopatrują sklepy i markety, no to nie zdarzają się raczej takie przypadki, bo jeżeli sobie pójdziemy do sklepu i pooglądamy sobie wieczka, bo bardzo często na wieczku jest maszyna dozująca tam, która po zakręceniu później robi taki nadruk, tak, to tam są te kraje podane i nie ma najmniejszego problemu. Problemem jest według niektórych ludzi to, że firma nazywa się po polsku, tak? I sprzedaje y, importowane produkty i to jakby wiecie, nie bangla, nie? No bo mazurskie miody, sądecki bartnik, y, nie wiem, Roztoczański Związek Pszczelarzy, to są takie nazwy, które nam brzmią tutaj fajnie, polsko i w ogóle, no ale to są firmy normalne, które się po prostu tak nazywają, sprowadzają, importują jakiś towar, no ale oznaczają go prawidłowo, że jest to import z jakiego kraju i tak dalej. I no, niektórym to nie koresponduje, żeby polsko nazywające się firmy sprzedawały jakby importowane rzeczy. No i nie widzą w tym problemu, bo firma to firma, skoro oznaczają opakowanie, to po prostu jest wszystko legal i nie ma, nie ma problemu, tak? Więc no, jest to dyskusyjne, niektórym to przeszkadza, niektórym nie, ale nie może być tak, że coś, co jest zaimportowane, nie jest nasze, jest opisane jako produkt polski albo ma logo teraz Polska i tak dalej. To jest niedopuszczalne i takie rzeczy należałoby od razu zgłaszać.